No, witajcie. Odnośnie regulacji tego sprzęgiełka w trzydziestce, co nam potrzebne? Potrzebny nam klucz trzynaście, ale tylko po to, żeby odkręcić tutaj osłonkę. Klucz siedemnaście i ja mam taki dorobiony, bo fajnie tutaj jest go założyć. O, i można sobie śmiało odkręcać. I jakiś przymiar z wymiarem najlepiej, żeby sobie tam włożyć między łapkę sprzęgła a łożysko dociskowe. Ja mam taki zrobiony z jednej strony płaskowniczek na siedem milimetrów, z drugiej jest na trzynaście. Ten na siedem milimetrów ja sobie daję na łapki od jazdy, a ten drugi jest na łapki od wałeczka W O M. Jak rozpoznać łapki? Łapki od jazdy są z grzybkiem takim, a łapki W O M są bez grzybka.